Grupę Re-Wind zaciekawiła możliwość wykorzystania tego jako paneli w ekranach akustycznych. Zajmujemy się opracowaniem koncepcji ekranów dźwiękoszczelnych z wykorzystaniem elementów pozyskanych z łopat turbin wiatrowych. Jesteśmy teraz na etapie budowania prototypu panelu złożonego z elementów wyciętych z łopat turbin wiatrowych. Przeprowadziliśmy badania mechaniczne. W tym momencie czekają nas jeszcze badania akustyczne, które będą pozwolą nam odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście te elementy wycięte z łopat są do wykorzystania w ekranach akustycznych drogowych. Po przeprowadzeniu badań wstępnych, wykorzystaniem modelu obliczeniowego oraz w trakcie przeprowadzania badań na prototypie opublikowaliśmy artykuł, w którym zawarliśmy nasze badania w czasopiśmie Materials. Tam opisaliśmy wyniki badań koncepcyjnych oraz wstępne wyniki badań materiałowych i badań na prototypie. Skontaktowali się z nami naukowcy, badacze z grupy Re-Wind. Jest to grupa zrzeszająca naukowców z Wielkiej Brytanii, Irlandii i Stanów Zjednoczonych. I ich celem jest znalezienie właśnie koncepcji wykorzystania powtórnego łopat z turbin wiatrowych, czyli dokładnie to, czym się zajmujemy. Grupę Re-Wind zaciekawiła możliwość wykorzystania tego jako paneli w ekranach akustycznych, ponieważ tutaj tak naprawdę wykorzystujemy dość duże elementy wycięte z turbin wiatrowych. Są to 3-metrowe elementy i ciekawiło ich to, czy rzeczywiście da się wykorzystać to jako panele elementów wiatrowych. W comiesięcznym spotkaniu grupy Re-Wind przeprowadziłem taką prezentację. Uczestnicy prezentacji zwrócili uwagę na to, że jest to dobry pomysł, ponieważ po pierwsze jest to duża grupa, ale nie spotkali się jeszcze z takim pomysłem. Byli ciekawi zupełnie praktycznie wszystkiego. I myślę, że jest szansa na nawiązanie współpracy z naukowcami z Georgii w najbliższym czasie.